Dobra, czyli tak. Lewy przycisk to prawa ręka. Trochę to dziwne jest, ale okej. Prawy przycisk to lewa ręka. To ja to trzeba, można jakoś sterować osobno każdą nogą? Uuu, spodnie. Dobra, bierz je. Jak się podnosi? Na E? Mąkę. Dawać mi itemy. <laughs> Straciłem cierpliwość, wyłaź. O, przewrócę skrzynię zaraz. O, teraz tak. O! Jeez, bierz ten świecznik. Weź to. O kur... Chłop znikąd się pojawił. Dobra, do pustki na razie nie wchodzimy. Fist play. O, na pięści. Jazda.
Dolt.
Nie mam pojęcia, jak to się uda...
Godhooks.
O, dobrze. Dobrze. Dobijamy go. <laughs>
Mercy, good sir.
Co mercy? Kurwa, gościu. Garda. Oj, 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 wstawaj, wstawaj.
Reingekur.
Nie poddawaj się, szybko. No, wstawaj, wstawaj. Jesteśmy w bardzo złej pozycji. No wstań. Ja mam wciskać. On już ma dość. <laughs> No wstań! O, jak mnie za szmaty chwycił, nie? Dobra, poddaję się. To była nieczysta walka. Bierzemy 5 na 5. Mamy świecznik.
Blast.
Dobrze. Już jest wykończony? Oj. Ej, utknął. Dobra. I siniaki nawet pododawali. I z rozpędu.
Have mercy on me. I spares me life. Show me kindness on the forbearance.
Dobra. Ale tylko nie rozumiem, bo robię do góry, może...
Eggard. Eggard. Blimey.
Let not thee hand be heavy upon me.
Gosh.
I spares me life.
Dobrze.
Rauche. By God's
Rauchę.
I pray, let me go hence unharmed.
bones.
Oj, ale nie na dwóch, nie na dwóch. Odpocznij, odpocznij. Nie szarżujemy. Teraz.
Red. Darn.
Oj, przerwa, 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 bo...
Mouser. Dart.
Dobra, jeden leży.
Show me kindness on the forbearance. My plea. My daughter, grant me leave to live.
Jebaniec wstał.
I am at thy mercy.
Dobrze, aż mu <laughs> leciał. Ej, dwuręcznie mogę mieć, pato. Dobra, nie mieli żadnych szans. Aha, tu muszę wybrać sobie najpierw klasę, tak? Nie rozumiem, jak mam to odpalić. Mam tu kliknąć play demo, mając to wybrane? Ojej, oj. Dobra, mamy tak, młotek. <laughs> Chłop się...
<laughs> Co? Chłop się sam trafił, kurwa, siekierą w nogę. Czekaj, ukrócę twoje cierpienia, kolego, poczekaj. Gdzieś tu był młotek, o. Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź. <laughs> Przesuń się trochę, bo twoją siekierę wziąłem. O. O kurwa, oni dodawali ten wcześniej nie było, nie? Dodali rozczłonkowywanie. Ja pierdolę, ty, ale ta gierka jest zajebista. Dobra, chyba już nie żyje. Rank progress 0 na 4. Aha, bo ja zaczynałem jako ten. Dobra, rozumiem. I tutaj się pnę do góry. Dobra, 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 rozumiem. Dobra, z czym my chcemy? Na pewno nie z nożykiem, my musimy mieć duży zasięg. O, siekierka. Co jeszcze mamy? Mniejsza siekierka, duża. Nie, dobra, ja biorę toporek chyba. Czekajcie, musimy chwilę potrenować, jak się tym... Bo teraz tak. Prawym to on uderza jakby z broni, nie? Tylko nie wiem, czemu tak dziwnie działa, no bo patrz, biorę do góry, nie? Zamach myszką i robię na dół. Aha. Dobra. Patrz, to jest przeciwnik mój, nie? Zobacz. Zamach. Bum. Nie, dobra, jeszcze raz. I w lewo. Dobrze, i w prawo, i w lewo, i w prawo. Kurwia. Dobra, zmęczyłem się. Dawaj mi przeciwnika. 1 na 1. Oho. Na spokojnie, dajmy mu uderzyć. Pięknie, teraz. Dobrze, wyczekane. O jest, dobra, w klatę. I... Chłopie, do kogo? Ale mi zajebał. Ej, po zgonie trafiam do pustki. <laughs> Ale zajebiste. Dobra, bierzemy, co to jest. Świecznik. Dobra, cwaniaki, chodźcie tu. Ej, ale weź to. Gdzie jesteście? O, u! <laughs> Ja pierdolę, przestań. Skąd ty się wziąłeś w ogóle, kolego?
Zounds!
Dobra, przerwa. Dobrze. Nie jego, tylko jego młotek.
Schwei mi kaides on the forbearance.
A czy jak mam stąd wyjść? Bossa musisz, ale tutaj, w tym miejscu bossa muszę ujebać? Ej, jakiś ubiór. O kurwa. Dobra, chuj, będziemy go bić tym. <laughs> Blok, ole tarczę mam, pato. <laughs> Blokuj! Nie! <laughs> Blokuj to tym. Co jest? Musimy go zmęczyć. I pięścią, dobrze. <laughs> Tarcza. Dostał w głowę. Koniec tej zabawy. Dobra, mamy to. Dawaj to coś, co masz. Cop is dead. Wow. To biorę. Pomogę ci odejść.
No!
Jeszcze żyje?
Mercy, good sir.
Dobra, teraz już nie. <laughs> O, uwaga. Ta broń przeważa go. O kurwa, dobry jest. Next. Dobrze. Oj, oj, oj. Oni chyba przesadzili trochę z tym ucinaniem kończyn. Dobra, wygrałem. Zajebiście. Dobra, od razu walka.
Might we not finden
Muszę się postarać bardziej, dobra. Ten cwaniak nas... Co, on ma nóż? Chłopie, z czym do ludzi?
Crikey!
Jak to się wydarzyło? Kurwa, no. O! Kurwa, jak oni się pojawiają. Kurwa, trzymaj się, trzymaj się, trzymaj. Dobra, GG, już nie wstanę. Aha, no tak, bo nie ukończyłem tego pustki, to mi cofnęło progres znowu do tego.
Seeking we a throw for our people's.
No problem. Dobrze. Bez w ogóle planu, po prostu machaj łapami, byle gdzie. Tak jest. O to chodzi. <laughs> To jest plan idealny. Jeszcze z rozbiegu. Dobra.
Vilnius!
Walka o miejsce. Oj. Wow, ej, ja podnosiłem, to jest nie fair, gościu. O Jezu, ale mi zajebał w łeb. Dobra, tej taktyki nikt nie przebije. On jeszcze żyje? Jakąś broń, jakąś broń. O kurwa, świecznik.
Egard!
Ale on jest... No nie! Dawaj! <laughs> Jezu. Play demo. No nie mogę nawet, zobaczcie, awansować na drugi poziom.
Turn and we from this path, ere it be too late. Darn!
Przytulił?
Dart!
Nie! Dawaj! No i chuj, nawet łapami nie macha już. <laughs> O! Przekręcił się. No wstań!
Blast!
I co teraz? You lose. Jaki you lose? On też się przewrócił. Czemu on zaczyna z bronią, a ja muszę podnieść? To jest nie fair. Teraz. Kurwa, odwrót. Dobrze, dobrze. Aj, no trafiłem go!
No. On mnie one-shotuje.
They got my plea, and thy godness grant me leave to.
Czemu on ma topór? No, musimy go zbejtować na zamach. O, właśnie. Wypierdzielaj, typie. No, wstawaj! Jest! Dobrze, dobrze, to jeszcze nie jest przegrane. Mamy go, mamy go. Teraz.
Mercy, good sire.
Mistrz. Ja pierdzielę, ile to jest męczarni o jeden stopień wyżej, żeby się dostać. Dobra, spróbujmy siekierką. Jak mu w krtań zajebałem. Dobrze, dobrze, niech się wybiją. Oj, oj, oj. Dobrze. Nice. Dobra, mamy to. Dobra, teraz... Aha, bo to muszę dwa, to jeszcze jedną. Typie, widzę, wybrałeś mnie. Ten go przeciął na pół. Dobrze, zajeb mu, nice. Cios w plecy. <laughs> Dobrze, na dwa batki. Nie! Żyj! Żyj! Heniu! Kurwa. Dobrze, dobrze! Dobrze! Byle gdzie, machaj przed siebie. Straciłem... Jaki fuks! Champion. O kurwa, kosę ma, nie? A ja co mam? Ten toporek i o w dupę. Kosiarz. I on ma jeszcze dwa sierpy przy tym, przy pasie. Dobra, dobra, spokojnie, bo on ma zasięg 3 km. Mhm, tak. One shot z kosy w łeb, dźgnął mnie. Ale dobra, jak wygram to tutaj, to będę nadal miał tą rangę, nie? Czekaj, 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 czekaj. Co z tą ręką jest nie tak? No ja pierdolę. <laughs> No nie. Kończ. Wstydu oszczędź. Rozkurwiam ten turnament, patrzcie teraz to, nie? O, tu jest jakiś lamus, pato. On się sam przewraca na swoje nogi. Dobra, jeden leży. O kurwa, ja też leżę. <laughs> O, płot się przewrócił. Co ty robisz? Wstawaj. Dobra.
I pray, let me go hence unharmed.
O, <laughs> mam hełm.
Kindness on the forbearance.
Let not these hands be heavy upon me.
Dostał strzała w prawy sierpowy wleciał.
Be not the cause of mercy.
Zmęczmy go.
Not the cause of my death. Sure, I pray mercy.
O kurwica. Wstań, wstań, proszę, wstań.
Have mercy on me. I scarce believe.
Kurwa, jak tu się... Wstań! Tu za slow. Aha, ja mogę sam slow włączyć?
Show me kindness on the forbearance. I pray, let me go hence unharmed. The cause of my death.
Te dwa taborety jedzie. Jeden mu nie wystarcza. Za jaki cwaniak. Ała, co to miało być? Wstań, przecież nic ci nie jest. No dobra, teraz dostałem w łeb z krzesła, nie?
Show me kindness on the forbearance.
Ej, za arenę wyszedł.
And thy goodness, grant me leave to live.
Wracaj tu.
Take God my plea. And thy goodness, let
Żadnej litości. Dobra, nice.
I cry thee mercy.
Wymęczone. Dobra, ole mu przejechałem po szyi. Pięknie. Na spokojnie, taktycznie, taktycznie. Bez szaleństwa. W lewo. Dobrze. Po nogach. Dobrze. Kostka ubita. Dobra, dostał. I po nogach. Pięknie, wudo. I od lewej, w prawo. Po głowie. <laughs> Po głowie. No nie! Ej, ale nie straciłem progresu. Aha, tak zdążę się poddać, to nie przegram nigdy. Zajebiście. Kurwa, zablokował się. Zablokował się. Zablokował się. Kurwa, ciachaj go. No dostał po szyi. Przecież kroję go jak ole.
Mercy.
No i chuj. Nie, pojebie mnie. Dobrze.
Harm, but let me live.
Kurwa, tu ale... Nic nie widać tu, nie? No jeszcze przegram! Co, macie, to twoja wina, kurwa, teraz. Jesteś odpowiedzialny za moją przegraną. Przygotuj, przygotuj. Dobrze. <laughs> Nie, tak nie. Ale silny jest. Nie, na spokojnie. <gasps> Leży! Ciśnij go, ciśnij go. <laughs> Póki leży! Ale obiema rękoma, kurwa, bierz ten świecznik, no i chuj. Szansa zmarnowana. <laughs> Jest!
I pray, let me go hence unharmed. Show me kindness on the
Brawo. Level 1 skończony. Mamy pesanta, nice. O, widły. Dobra, jak się walczy widłami? To by trzeba było... Jak zrobić pchnięcie? Alt? O! Dobra, tego nie przegramy. Patrz to, to jest chłop, nie? Tylko, czekaj, muszę wycelować, żeby trafiać. Widzieliście to? W oczy, w oczy dostał. Ja mogę tak zrobić, że po prostu przed siebie dam widły i będę biegł na nich? Bez żadnego ruchu? Wypróbujmy to tutaj. Patrz teraz. O, tak? I po prostu do przodu, do przodu, do przodu, do przodu. To działa! Kurwa! Po to. Ty, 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 ty.
<laughs> Co to jest? <laughs> Zajebista ty taktyka. Dobra, przymierz, wyceluj. <laughs> Wyceluj tą dzidą i do przodu, patera. Oj, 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 oj. Jakie to jest OP? Dobrze, <laughs> ale przez łeb mu zdzieliłem. Drugi boss.
Hold that piece, for are bad well.
Nie byliśmy jeszcze tak daleko. A nie, byliśmy z kosą, byliśmy. Ale agresywny jest, podchodzi blisko. Uuu, mamy go, mamy go! Kosę mu... Easy win, easy money. Let's fucking go. Pato, jeszcze go tu nabiję, patrz. Czekaj, wyceluj i teraz do przodu. Dobrze. Commoner. Nowa ranga. Co mamy? O kurde, tu już w dwóch rękach coś jest. <gasps> Ja bym chciał chyba to. Tylko ja nie umiem się bronić i jednocześnie uderzać, ale ja bym to spróbował. Dobra, sprawdźmy to. A mogę tak, że... <laughs> Kurwa, ten stojak zaraz przewrócę. Dobra, na spokojnie. Ten ma dwuręczną dzidę, to jest groźny. Tego dwuręcznego trzeba, bo on będzie niebezpieczny. O kurwa, kiedy to się stało? Jakie give up? Nigdy w życiu. Jeszcze to wygram. Oj, oj, oj. Nie! No i do pustki znowu. Dobra, wygram tę pustkę. Muszę ją wygrać. To jest walka o moją rangę. O kurwa, ale gir na początku. Ej! Tu kurwa, układ klawiatury zmieniam. Uspokój dzidę. O, teraz. <laughs> Nadziany. Dobrze. Chłop już ma dość. I do przodu. O, ale prawie w głowę. Ja bym chciał, wiecie co? Jak mam nadziane, to żeby niżej trochę skierować. Chyba z tym świecznikiem będzie ciężko. O, blokuje, blokuje gnój. I do przodu. Dobrze, pchaj, pchaj! Mocniej. O, dobrze, weszło. <laughs> Dobra. Dobrze, prosto w brzuch. <laughs> Aż mu czapka spadła. Patrz, wypiął się. Korzystajmy z okazji, skoro się wypiął. <laughs> Prosto w rowa. Bierzemy go ze sobą. O ty! Do góry podnieść, do góry podnieść. Ja nie mam sił do góry podnieść już nawet. Dobrze, dobrze, dobrze. Mamy go. Mamy go. Dawaj, dawaj. Nie, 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 nie przewracaj się. Jest nasz. Jest nasz. Dobrze, dobrze. Odpocznij. Dobra, chyba ma dość. No ilu jeszcze ja muszę pokonać? Ja już jestem ranny, w chuj, nie dam rady więcej.
Vilnius!
Kurwa, chłop ma...
Zones!
Aj, po dupie dostałem. Ciśnij.
Leicester!
Oj, oj, oj. Ty, ale mi żebra odsłonił.
Crikey!
Nie, no nie. No już jest GG.
Buffoon!
Wstawaj, wstawaj, proszę cię. No już wstawałem. Ej, patrz, jeszcze walczę! Ej, ale giera jest taka fun to play, że to jest koniec, nie?